Cześć wszystkim, z tej strony misteriocks, a to jest kolejny odcinek Minecrafta sezonu pierwszego. I w tym odcinku postanowiłem, że, raczej, że zrobię, raczej ulepszę sobie elektrownię słoneczną. Sobie narobiłem trochę solar panelów i będę chciał zrobić low voltage solar array. Żeby to uczynić, muszę zrobić L W Transformer. No a L W Transformer się w taki sposób robi. I tak, kabelki, możesz ty, jeden kabel. Łops. Dobra. To sobie pójdziemy nazbierać trochę tego sticky resin. To znowu achievement. <laughs> O, akurat się zepsuło. Dobra. Myślę, że można dwa, dwa na dwa na trzy chyba starczy. E, przepalić. No. Tak źle nawet z F P S-ami nie jest. <laughs> Nie za bardzo mi tak ścina. Dobra. No dalej. Kurde, nie mam energii. To trochę redstone muszę tu wpakować. Ojej, jak to wszystko się prawie. O Jezu, będzie mi trochę ścinało, to postaram się to wyłączyć. Jeden patyczek, jeden cover. Oczywiście wziąłem to na odwrót, już mówię, ale mniejsza o to. Dźwignia? Hmm. Może to nie tu. Też nie. A tak. Hmm, ja się boję, że, że to mi się rozwali. Ale też tak sobie pomyślałem, że może po prostu zaawansowane machinerie będą tutaj.
No, mogą być nawet. Teraz kurczę, chyba chwila prawdy będzie. Żeby mi się to gówno nie roz... Jest, nie rozwaliło się, jest, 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 jest. Rotary macerator. To za tym się rozpierdzieliło. Fucking. Dobra, trudno się mówi. Advanced Machine Block. Wolę to mieć zaawansowane, bo jak tak, to tylko sobie kabelek odetnę i tak dalej. Ale to rozumiem. Dobra, trudno się mówi. Hihi. Ale jestem udupiony, bo nie mam jeszcze tego. Dobra, zrobię sobie na szybko. Trochę żelazo zmarnuję. Dobra, starczy. Nawet mogę w nadmiarze zrobić tych kabelków. Kable się zawsze przydadzą. Dobra. I teraz tak. Ops, nie to. Mam nadzieję, że ten koper też wystarczy na to. Najpierw zrobię trzy. Kurczę mać. Drewno. O jest. No kurde. Jeszcze jedno. No i tak. Chyba teraz wystarczy. No, ze spokojem. Transformer. Mogę zrobić jeszcze więcej, ale nie chcę. Bo nie starczy właśnie tych solar panelów na cztery, nawet nie wiem, czy na tyle tu starczy. Nie. Kurczę, tylko dwa. Musiał szybko jeden dorobić. No dobra, później to zrobię. Na razie niech będą dwa. Dobra, i tutaj ten kabelek odetnę na razie. Takie wiecie, żeby było bezpieczeństwo i jeszcze pójdę się przespać. E, no dobra, już jestem, no niestety telefon miałem i musiałem odebrać. Ale dobra, pójdziemy teraz spać. I potem to podłączymy. Tylko że się tak zastanawiam.
He? Aha, dobra. Tak się lekko zdziwiłem. O kurczę, nie mam lagów praktycznie. Ty tutaj won, mi nie jesteś teraz potrzebny. No, dobra. A ten mieczyk, który ma? Ty no lol. Nie zapisało mi tego. Hmm, hmm, hmm. Dobra. Trzeba to gówno podłączyć. O, kabelki, glass fiber cable. Dobra. Chyba tyle starczy. No, tylko tak. Już podłączyłem, jeszcze nie. Pach. Pach. Dobra. No. I to jest bardziej lepsze. Tam to było, dawało tylko szesnaście E U na tick. A tu już daje... Znaczy tam to dawało jeden, a tu daje szesnaście. Teraz zobaczymy sobie. No, bardzo dobrze. Już tutaj szesnaście, teraz to podłączymy, żeby tylko nie wybuchło. Nie wybuchło. Dobra, dobra. Tutaj na razie zero. Kurde. Nie to miałem zrobić. O, lag. Gdzie to jest? Tutaj. No. Czy już jest bardziej wydajniejsza? Haha. Cicho tam, ty głupi wilku. Dobra. I teraz tak sobie pomyślałem, że no nie no, muszę jakoś tutaj to postawić. Okej.
No i dobra. To się tutaj... Albo nie, to... Na razie nie. Nie jest to aż tak potrzebne. Na razie. No. Znowu cały czas jest taki śmieszny, nie wiem, błąd albo coś w tym rodzaju, że po prostu z tym właśnie, z segregowaniem w tej torbie alchemika są jakieś dziwne problemy. E, no. Ile już mamy? Już mamy full. Ale to właśnie, czyli to wytrzyma. Skoro chyba jedno daje osiem, bo z tego na to wychodzi, skoro to te szesnaście, a są dwa, no to jedno daje osiem, czyli będę mógł jeszcze dołożyć dwa, a później będę musiał zamienić na coś innego. To oczywiście pokażę wam może później, ale teraz sobie pójdziemy, tylko tutaj trochę sobie opróżnię ekwipunek, tak więc krótkie cięcie i zobaczymy się za chwilę ponownie. Okej, już sobie zrobiłem porządeczek taki mały. Wziąłem sobie jeszcze tam kilka przedmiotów i zapomniałem, kurczę, e, wziąć sobie po tym, bo uznałem, że wyruszymy do jakiejś jaskini, a może w kolejnym odcinku wybierzemy się do Twilight Forest, o ile właśnie wrócę z tej jaskini. No oczywiście w tym, a jak nie, to w poprzednim wrócę i to tyle. Ale jeszcze zanim to... Albo nie, w tym jeszcze pójdziemy sobie, no ile już tego nie zwiedziłem, ale chyba nie. Pójdę sobie poekspić w Battle Tower, znaczy pójdziemy. I w następnym do jaskini, a w kolejnym do Twilight Forest. I może od kolejnego, czy po Twilight Forest się już zajmiemy tam craftem bardziej. Na razie maszynę sobie odpuszczę. Tak sobie sądzę, że mogę na razie. Jeszcze później do tego wrócę, ale na razie chcę tym Thaumcraftem się jeszcze zająć. Oż ty kurde, już. Chcesz mnie zajobać? Dzięki za doświadczenie. Jakie te pająki są posrane. Co my tu mamy? O, może być. Jeszcze będą artefakciki przy okazji.
Ja w ogóle jeszcze zrobię, yy, ale to poza taki test, nie, no, wydajności. Czy jak usunę Better Dungeons i, i te. No Adventure Items też będę musiał usunąć, bo to współpracuje tylko i wyłącznie z Better Dungeons, ten Adventure Items. Tak więc no będzie trudno, ale jakoś to przeżyję. Mam diamentowy mieczyk i jeszcze będę miał mnóstwo innych rzeczy. Ale jeśli to polepszy mi jakby jakość grania, to, to niestety, ale bez tych modyfikacji dwóch będę grał. A ty czego tu? Jeszcze na dół zejście? No. Oż ty kuźwa. No mam trochę chujową zbroję, no przecież w ogóle nie mam praktycznie tej zbroi, ale coś tam jest. Oż ty kurczę, jak mnie to wkurza, jak mi na łeb zeskakują z góry. Chodź tu kuźwa gnojki. Łops. Dobra, czysto oczyścić. Co my tu mamy? Jakiś taki piec. Czaszka może się tylko jedna, może więcej się przyda, to nie jestem pewien do końca. To będzie z tymi odkryciami. Znaczy, no nie do odkryć, ale do recepturek jednych są potrzebne. Tak więc się do czegoś na pewno przyda. O ty kurde. Co my tu mamy? R. Level, level, level. Kurczę, ja chcę już sobie dać ten. Fire Aspen. Czy jakoś tak. Fire, no, tylko ogień. Ale to się inaczej nazywa normalnie. Jeśli chodzi o ulepszenie w tym. O, kurczę. No kuźwa, no spierdzielać. Ale też właśnie przez to ekspienie. Kurczę, szkoda, że już noc nadchodzi. Już, no no. Ale się udało ci się, kurczę, zasrańcu. Akurat się zlepić wtedy, kiedy ja zniszczyłem ten spawner cały. Trochę już głodny jestem. To sobie jabłko wpierdzielę. Bo ja już na, do końca nie wiem, ile ten odcinek już trwa, bo kurczę, te cięcia to mnie wytrącają z równowagi, jeśli chodzi o to nagrywanie.
Won, kuźwa, wypierdzielać. Czego wy tutaj chcecie, ty też. Level up. I fire. Dobra. To na górze i kuźwa szkielet, won. Dobra. Co my tu mamy? Grzybki się przydadzą. Na pewno jakieś żarcie, jakieś te zupki grzybowe sobie zrobię. Już mi tam mało miejsca zostało. No może nie to, ale to, to, to. Artefakciki oczywiście też. To na razie też niech tu będzie, to, to. Chodnie do mnie niech pójdą. A to tak, okej, już mogę ruszać dalej. Noż, kurczę, gnojki. Ciekawe, czy to szybciej mi pójdzie niż zwykle. No co się patrzycie? Au, au, kuźwa, jaki, nie wiem, zesponowali się? Kur... Teraz zginę. Dobra, przeżyłem. No what the... Ups. Aż kiedy się napierdzielają. Haha, cioty. <laughs> O kurde, ale mnie tu wysrasz. Won. Nie, tylko nie do mnie. Oż kurcze. Ale kasiory, je, pierdzielę. Oż ty. <laughs> O kurcze, ledwo dyszę. Do widzenia panu. Ja powinienem w ogóle, powinienem to trochę inaczej do tego podejść, fucking bitchen. Jasny piorun. <laughs> Dobra, y, przespać, przespać się trzeba. Wspomnień jeszcze nie ma wgranych i się zastanawiam, czy wgrać. Jakbym miał, to bym poszedł spać, to by mi to już poznikały. Dobra, kolejny, kolejny dzień.
Chociaż wiecie co? Nie będę na razie do tej broni dawał tego. Albo nie, będę dawał. I tak przewrócę sobie potem kopię tego, jakby to gówno dało. Jak nie, to co? I tak będę miał ten Tomik Enchanter, więc i tak na poziom będę miał gdzieś. Łops. Ogr. Nie. Odsuń się ode mnie. Tam widzę, że chyba jest jeszcze kanionik gdzieś. No chyba tak. Albo... Nie, nie, to jest ta jaskinia. Takim śmiesznym jakby wejściem. Dobra, więc do góry. Gdzie ja? A, tam zginąłem. Dobra, tak więc trzeba tylko teraz tutaj ogarnąć. To tutaj, to tu. Już szkielet, no bez jaj. Nie, już myślałem. O. To się przyda. No, już szkielecik. No, wypad. No, w dupę mać. Co się mi tu wtrącasz? Przecież takim sposobem to ja również zginę tu szybko i sprawnie. No, co my tu mamy? To się przyda, to, to, to i to. No i idziemy piętro wyżej. Już cię narąbało i... I spierdzielam. No dalej się lecz, je pierdzielę. No, no, dalej, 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 go, go, go. A ja to tylko ten Battle Tower przejdę i będę się z wami żegnał, jakby co. No, no, co, ktoś jeszcze? O co mi się tam, kuźwa, gnoju. No, chodźcie tu, no.
Mam przynajmniej galotki. No co jest? Oż ty kuźwa w dupę. No, <laughs> mistrzostwo świata normalnie to ja odpierdzielam teraz. No co mi tutaj? No ja pier... Do widzenia. E, dobra, wiecie co? <laughs> No ja będę się tam żegnał, ja teraz pójdę sobie tam, pójdziemy i wrócę. No i zacznę się przygotowywać do wyprawy do Twilight Forest. Tak więc dzięki za obejrzenie tego odcinka, ja się z wami żegnam, cześć, na razie, pa.